Siemanko widzowie, z tej strony Szymon, wróciłem do Eurotrucka. Generalnie jest dobrze. Jest dobrze dlatego, że dzisiaj odwzorujemy sobie ciężaróweczkę Adriana Truckera Pakera, wielkiego kierowcę ciężarówki, mającego własną firmę, własne ciężarówki, własne naczepy. Życie jest kurwa piękne. A więc lecimy. Rzeczy, które wiemy o Adrianie. Na pewno mieszka w Brzezinach, czyli garaż musimy wziąć w Łodzi, bo Łódź jest najbliżej Brzezin w Eurotrucku. To najbardziej sensownie. Naczepa Wieltonka. Taka charakterystyczna, którą on ma, Wieltonka. I Mercedesy z logiem Rabena. Bo jak wiemy, Adrian kupuje ciężarówki od Rabena. Czyli z informacji, które właśnie przedstawiłem, wychodzi na to, że ma firmę, Mercedesy, Wieltonka. Cudownie. Ale trzeba zauważyć jedną rzecz. Adrian jeździł większość czasu po Polsce, ale zaczął jeździć za granicę. Lecz w dzisiejszym odcinku przedstawię bardziej zamierzchłe czasy i przedstawię wam polską trasę z Łodzi do Wrocławia. Będzie pięknie, widzowie, serio. Warto oglądać do końca, bo nic tam nie będzie. Ogółem bardzo lubię Adriana. Jest jednym z moich ulubionych youtuberów transportowych. Jak nie ulubionym, więc pozdrówki. Pozdrówki z warmińskiej chaty, tak? Tak, bo ja jestem warmiakiem i tak ma być. Rozumiecie, o co chodzi, nie? Dobra, bez zbędnego gadania wracamy do tematu odcinka. Konfigurujemy ciężarówkę, to już macie przebitki z tego zrobione. Proszę bardzo, widzowie. I trasa do Wrocławia. Przedstawię pokrótce wam postać Adriana dla osób, które nie znają. Adrian, youtuber, właściciel firmy, kochający mąż i ojciec córek. Kulturysta, miłośnik sportu. Kiedyś jeździł on starym manem, ale potem zakochał się w Mercedesach. Swoją popularność na YouTube zawdzięcza regularnemu wkładowi w kanał. Jak sam mówi, pomógł mu ruszyć kanał do roboty. To by było na tyle. Dzięki widzowie za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Zestaw odwzorowany nie tym, co on jeździ, ale no nazwijmy to, że jego firmowy. Aby urealnić naszą wspaniałą trasę, musimy zrobić pauzę. Pauzę na trening, drodzy widzowie. Bo bez treningu to ani rusz.